Słuchajcie, tutaj znajdujemy się przy krzewach, które posadziłem i wyściółkowałem agrotkaniną i o tym dzisiaj będzie, moi drodzy, główny temat, bo cóż, zobaczcie, tam gdzie tej tkaniny nie ma, ile tutaj więcej jest koszenia i to nie tylko raz, a parę razy, ale też te chwasty wyciągają tą wilgoć, a tutaj tkanina tą wilgoć trzyma. No i powiem Wam, że tutaj boróweczki naprawdę wyglądają przyzwoicie, jaśniutki kolor mają, czyli wiem, że tutaj będą grube. No i trochę tego towaru też na krzewach jest. No i tutaj ciałem elektrycznym sekatorkiem w zimę troszeczkę mocniej i widzimy efekty. No i też słuchajcie, to koszenie. Tutaj ustawiam sobie troszeczkę, może płozę do góry podnoszę traktora i sunę przy krzewach i mam tutaj przestrzeń, więc uważam największy plus, ale a wiecie co w odcinku zrobimy? Pójdę w drugą kwaterę, pokażę Wam tam, gdzie borówki nie są na agrotkaninie posadzone i porównamy sobie tą samą odmianę. Ale zobaczcie, jakie tutaj są piękne owoce. I słuchajcie, stanę przy krzaczku, który też tutaj troszeczkę jaśniutkie te listki ma i tu łamałem gałązkę no z kwaterki, której też tutaj starałem się ciąć dobrze, dokładnie. I zobaczcie, widzicie? Ta sama odmiana. Poczekajcie. Widzicie, i już te borówki nie będą takie jak te po lewo. To od razu widać na pierwszy rzut oka. Oj, teraz kochani lepiej widać, widzicie? Tu po lewo boróweczka, ta sama odmiana i jaka różnica w owocu. To od razu widać, że tutaj te, gdzie jest agrotkanina, będą o wiele no, ładniejszy, lepszy towar, a tu już będzie drobnica. No tutaj naprawdę już czuję w ręku tą masę. No i powiem Wam, że troszeczkę się ochłodziło, całkiem możliwe, że popada dzisiaj. Zobaczcie, już się tutaj boróweczki wykładają pod ciężarem owocu. No i tutaj naprawdę yy, jestem z tych borówek zadowolony. Słuchajcie, mnie tutaj na kanale Jagodowe Centrum nie było ponad miesiąc. Piszcie komentarze, czy tutaj chcecie odcineczki takie króciutkie. No głównym moim kanałem jest kanał pod nazwą na YouTubie Życie w Ogrodzie. To samo na TikToku. Tutaj mam krzesełko, wczoraj robiłem na transmisję na żywo. Na ten kanał powstał w momencie, gdy parę lat temu zbierałem wiśnie i tak zapała mnie taka frustracja. Mówię, nie no, zrób coś, Patryk, kreatywnego. Zostawiłem wiadro, wziąłem kamerę, pobiegłem do lasu i nagrałem tutaj właśnie pierwszy filmik, ale to nie było o borówkach, ale stąd się właśnie wziął ten kanał Jagodowe Centrum, więc zapraszam Was do oglądania, kochani, i też zapraszam Was do kontaktu, no bo tutaj też prowadzę firmę, no, która oferuje tak naprawdę no, najwyższej jakości krzewy borówki z pełną gwarancją, tutaj z kontaktem ze mną, jeżeli sobie chcesz zamówić, możesz do mnie zadzwonić, napisać es em es a. Nie tworzę strony internetowej, bo to nie są produkty do klikania do koszyka, to jest właśnie yy, potrzebna Rozmowa, konsultacja, później po posadzeniu, jak ktoś ma jakieś pytania, więc to jest uprawa, więc tutaj myślę, że mój numer telefonu będzie najważniejszy, to samo i agrotkaniny, czy kilka metrów, czy kilka rolek też, tutaj jest taka możliwość. Wiele tutaj jest produktów, o których też będę mógł nagrywać, Wam mówić, więc piszcie, czy chcecie tutaj odcinki na Jagodowym Centrum. No i powiem Wam, że tutaj takie są, no widać tą zdrowotność i to myślę, że spowodowane jest tym, że ta agrotkanina tą wilgoć trzyma, tą temperaturę również. Borówka ma płytki system korzeniowy. Jestem, kochani, zachwycony i tutaj koszenie będzie przyjemne, no a tam, gdzie tej tkaniny nie ma, no to tej, tego koszenia będzie znacznie więcej, bo tu będę musiał też się między tutaj krzakami kosić. Pozdrawiam Was. No i nie było mnie tutaj chyba najdłuższa przerwa od samego początku kanału, ale słuchajcie, tyle roboty, tutaj życie w ogrodzie, na tym YouTube ten główny kanał, ojej, sadzenie borówki, no yy, czas tutaj powrócić, kochani. Więc do zobaczenia w następnym materiale. No a jak nie będzie wyświetleń, to może, może tak nie być, ale postaram się nawet dla tych kilkunastu osób, co obejrzy ten odcinek, coś nagrać.